Izabela Mortas-Rubak, dzień dobry Państwu. Dziś gościem rozmowy dnia jest Andrzej Mochoń, prezes Targów Kielce.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Zbliżają się targi zbrojeniowe, to już trzydziesta trzecia edycja Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego. Co będzie najciekawszym, najbardziej imponującym elementem wystawy? Pan się uśmiechnął na, ten, na tą trzydziestą trzecią już edycję.
Tak, bo to już trzydziesta trzecia, ale wystawa będzie jak co roku, e, myślę, że bardzo ciekawa. W tym roku będzie trochę inna. Dlaczego będzie inna? Będzie mniej helikopterów, śmigłowców niż zwykle, dlatego że e, tam, gdzie dawniej było lądowisko, e, no to mamy w tej chwili zaplecze budowy. Tam, gdzie helikoptery, to ta droga, którędy helikoptery przejeżdżały, to na niej musimy postawić tymczasową halę.
To co będzie, jak nie helikoptery?
Takich hal stawiamy dwie. Nie, nie, śmigłowce będą, ale śmigłowce będą musiały przyjechać do nas na kołach, a nie przylecieć. To oczywiście ogranicza, no bo to trzeba rozebrać śmigła, e, wirnik i, i, i jest to po prostu kłopotliwe. Stąd będzie ich trzy w tym roku, a bywały, bywały siedem, bywał nawet dwuwirnikowy gigant amerykański Chinook. Tego w tym roku nie będzie, ale pomimo tego wystawa będzie rekordowa. Już wiemy, że jest rekordowa powierzchnia. Nie umiem powiedzieć, ile precyzyjnie jeszcze będzie firm, ale to będzie między siedemset a osiemset firm.
W zeszłym roku siedemset sześćdziesiąt, coś koło tego, dobrze.
Jakoś tak. W tej chwili w tym roku myślę, że będzie bliżej ośmiuset. Dlaczego nie potrafię powiedzieć? Dlatego, że część wystawców to są wystawcy, to są na przykład importerzy, którzy mają kilka firm u siebie. W naszej terminologii mówimy, że mają podwy, podwystawców. I w tej chwili jest ten etap, że właśnie firmy zgłaszają swoich podwystawców, także dopiero tak na dziesięć dni przed targami będziemy precyzyjnie wiedzieć.
Ale szykuje się rekord.
Ale to będzie na pewno rekordowe targi. Będą, wyjątkowe będzie to, że równolegle będzie trwała budowa, więc to jest tak trochę jak operacja na żywym ciele organizmu.
No ale powiedzmy sobie od razu, czy to nie przeszkodzi w organizacji?
Nie, nie przeszkodzi.
No słyszymy, że rekordy będą, no to chyba nie.
Nie, nie przeszkodzi, dlatego że e, y, mamy umowę z wykonawcą, że w tym czasie M S P O będzie wyłączone z okresu budowania, to w sensie ciężkich prac, które mogłyby pylić, mogłyby być głośne. Nie będzie specjalnie, nie będzie zamknięta brama dla wykonawców, to znaczy będą oni mogli wykonywać prace de- delikatniejsze, drobne, ale, to, ale de facto te, na ten okres zostanie budowa wstrzymana, więc raz tutaj nie będzie kolizji.
No i mówi pan, że powstanie też nowa hala na czas tych targów.
Ta hale powstaną dwie.
Dwie.
Jedna już stoi, a jedna jest budowana, to znaczy a jedna właściwie jest w tej chwili stawiana, można przyjechać zobaczyć. Od strony ulicy Zakładowej to doskonale widać. Jedna hala stoi natomiast od stycznia. Dlaczego już od stycznia? Dlatego, że Na wiele imprez targowych, które się odbywa na wiosnę, nam już brakowało hali. I to był ten jeden z głównych powodów, dla którego zdecydowaliśmy się wybudować nową. Ale ta nowa hala, o czym chyba nie wszyscy Państwo jeszcze jakby wiedzą, będzie zarówno na miejscu istniejącej e, nas hali, istniejącej do niedawna, dodajmy, bo właśnie dzisiaj e, jest zakończenie etapu uprzątania jakby po tej hali, bo ona jest wyburzona. Więc wiadomo było, że jeżeli... Wy... Aha, i ta nowa hala będzie więc na miejscu istniejącej do niedawna <laughs> oraz terenu przyległego. Te prace już się rozpoczęły i w związku z tym, że nam ubędzie jednej hali, to tą halę musimy zbudować jako halę tymczasową, co już się też staje. Więc de facto, więc de facto w tym roku hala M S P O będzie w ośmiu halach, w sześciu stałych i w dwóch halach takich tymczasowych.
Czyli miejsca nie braknie. A skąd wystawcy? Skąd wystawcy i jaka jest proporcja też między tymi wystawcami polskimi a, a zagranicznymi?
Od, od parunastu lat właściwie ta, ta, ta proporcja jest mniej więcej taka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to znaczy połowę jest wystawców polskich, połowę zagranicznych. Minimalnie więcej jest polskich, ale tych wystawców zagranicznych jest prawie cztery, no trzysta parędziesiąt, w tamtym roku było i trzysta parędziesięciu wystawców polskich. Tak będzie w tym roku. Wystawcy byli w ubiegłym roku z trzydziestu pięciu krajów. Wydaje mi się, że w, w tym roku będzie podobnie. Ta liczba nie wzrośnie nam jakoś gwałtownie, dlatego że no, bardzo dużo krajów nie produkuje żadnego uzbrojenia, tylko po prostu go kupuje. Albo jest wiele krajów, gdzie bezpieczeństwo nie jest tak, nie, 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 nie jest zagrożone.
A jak ta sytuacja geopolityczna zmienia też no, kształt tych targów?
Zwiększa ich zainteresowanie. W tym roku będzie zdecydowanie więcej konferencji niż to było dotychczas. Będzie kilka konferencji poświęconych naszemu regionowi. Naszemu regionowi, który, dodajmy, może być przecież też i beneficjentem tej nowej sytuacji. Dlatego, że no, to jest teren dawnego C O P u. Mamy sztandarową, jedną z najważniejszych polskich firm przemysłu obronnego, czyli Mesko w, w Skarżysku, które niedawno otworzyło nową halę z amunicją, z produkcją amunicji małokalibrowej, a przygotowuje się intensywnie do produkcji amunicji tej sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, czyli do armatohaubic i haubic.
A jeśli chodzi o sprzęt, jaki sprzęt zobaczymy? Mówi się też o rosnącym znaczeniu dronów.
Tak, te drony, i to drony, dodajmy, nie tylko te latające, ale te jeżdżące po lądzie i pływające, no stają się, jak pokazuje wojna w, w Ukrainie, stają się jednym z podstawowych rodzajów jakby uzbrojenia. Będzie również to, czego nie widać, yy, mianowicie Co nie jest tak spektakularne jak drony, które wyglądają często jak małe samoloty, te, te duże drony o dalekiego zasięgu. Mianowicie myślę o systemach antydronowych. Akcja zawsze w wojsku rodzi reakcję i w przemyśle obronnym również, ale również cyberbezpieczeństwo to jest również... Mm, wojny przybrały charakter hybrydowy i cyberbezpieczeństwo odgrywa coraz większą rolę i tutaj też sądzę, że Polska jako, jako, jako kraj ma też sporą, spory potencjał taki naukowo-badawczo-produkcyjny w tym zakresie.
No takie wyzwanie. Mhm. A jakich osobistości się państwo spodziewają w tym roku na targach? Przyjedzie pan prezydent?
Tego nie wiem. Zwykle dowiadujemy się o tych faktach tuż przed, ale ja to zaproszenie, nie czekałem, prawdę mówiąc, na inaugurację i do gratulacje i zaproszenie do odwiedzenia salonu, czyli do kontynuowania tej roli przez urząd prezydenta, wystosowałem już miesiąc temu, dosyć szybko po, po wyborach.
Tuż przed.
Chcąc być jakby pierwszy w kolejce, bo <laughs> przecież nasza, nasz, nasz salon odbywa, odbędzie się no w sumie niecały miesiąc po inauguracji przez nowego pana prezydenta.
Żeby zdążył zaplanować.
Tak, myślę, że no właściwie to stuprocentowa jest chyba pewność obec, obecności pana wicepremiera Kosiniaka-Kamysza. Mamy wstępną zapowiedź również, że podobnie jak w latach ubiegłych osoba numer dwa w państwie, czyli marszałek Sejmu, również odwiedzi nasze targi. Więc mamy nadzieję, że ta reprezentacja polityczna ze względu na, na kontekst, na geopolitykę i sytuację Polski będzie nie gorsza niż w latach poprzednich.
Zostawmy na chwilkę M S P O i pomówmy o budowie właśnie nowej hali. Jak trwają te prace? Czy one są zgodne z harmonogramem?
Te prace w tej chwili jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. One wykracza, wy,
Przyspieszone.
wyprzedzają harmonogram, więc uzyskujemy taką małą rezerwę czasu, bo harmonogram, dodajmy, był bardzo napięty. Dzięki czemu to było możliwe? Dzięki temu, że dzięki przychylności władz miasta Kielce uzyskaliśmy bardzo szybko pozwolenie na budowę. A dopiero mając pozwolenie, można było na przykład przystąpić do, <clears throat> do prac rozbiórkowych. Te prace rozbiórkowe, tak jak wspomniałem wcześniej w rozmowie, one, dzisiaj ma być ich odbiór.
Mhm.
Znaczy po hali został już bardzo równy teren, ale jednocześnie na terenie tym przyległym, tym, który dotychczas był pusty, był, pełnił funkcję parkingu, trwają już prace ziemne przy Po pierwsze związane z przekładkami istniejących sieci. Na tym, na tych terenach pod parkingami przebiegały sieci no, energetyczna, ciepłownicza, kanalizacyjna.
Kiedy nowa hala będzie wyrastać z ziemi, panie prezesie?
Już we wrześniu. Ale nie będzie to jeszcze w czasie Salonu Przemysłu Obronnego, czyli pierwsze pionowe elementy konstrukcyjne pojawią się około połowy, połowy września i, co jest aż trudne do wyobrażenia, cały budynek łącznie z zadaszeniem, ścianami będzie stał do końca grudnia tego roku.
Czyli nie ma obaw, że państwo nie zdążą na przyszłoroczne M S P O.
Obawy delikatne są zawsze, ale nie dopuszczam tej, tej, tej myśli. Mamy bardzo solidnego i dobrego wykonawcę, firmę Strabag, firmę doświadczoną z dużym potencjałem, także sądzę, że wszystko będzie dobrze.
A jeśli chodzi o finansowanie tej inwestycji, no bo tutaj mamy taką informację, że jednak miasto pobrało od państwa dywidendę. Czy to w dużym stopniu jakoś zaburza realizację tej inwestycji? Może z tego, co słyszę, raczej jej nie opóźni.
Nie, ra- raczej nie opóźni. W tym roku yy, myślałem, że ostatnie pytanie, jakie pani mi zada dzisiaj, to nie będzie pytanie o finansowanie, bo to jest temat przecież trudny, tylko to będzie pytanie na przykład, jaką to dzisiaj książkę, jaką aktualnie czytam książkę.
A zmieni zakres? No, muszą być trudne pytania.
Ja bym wtedy pani odpowiedział, że czytam aktualnie znakomitą książkę Ryszarda Wareckiego, Nie ma jak pod górę.
Nie wywinie się pan prezes od tej odpowiedzi.
Ryszard Warecki był kolegą Jerzego Kukuczki, przyjacielem i organizatorem wypraw himalajskich, zdobywcą ośmiotysięcznika. Wszystkim tą książkę bardzo polecam.
Panie prezesie, czyli pomidor.
<laughs>
<laughs> Poradzą sobie państwo w każdym razie finansowo bez tej dywidendy?
Po, poradzimy sobie, no, będziemy musieli na przyszłość jednak trochę ograniczyć inne nasze plany inwestycyjne, ale no tak, to jest wola właściciela.
Prezes Andrzej Mochoń był dzisiaj gościem rozmowy dnia, prezes Targów Kielce, a rozmowę prowadziła Izabela Mortas-Rubak. Dziękuję za